Siema, witam serdecznie, ja jestem Ciapek i witam już w drugim i na szczęście ostatnim odcinku moich zmagań w trybie jeden za wszystkich. Tym razem na tapetę bierzemy pięciu architektów gwiazd. Zapraszam do oglądania.
Nie skaczesz.
No.
trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
Pod W te kółka, które krążą dookoła ciebie, będą krążyć po większej orbicie. Dobra, ja jedę na mida, bo jest was tu za dużo.
Po prostu nie ma innych
No to znowu ja lecę na topa.
A pod, a pod Q wypuszcz, wypuszczasz takie wielkie kółko, które stunuje.
takich jak ja.
O. Jeszcze raz, co pod co?
Pod W to te krążące dookoła ciebie gwiazdki krążą po większym promieniu.
One zadają obrażenia.
No.
I one zadają obrażenia, niezależnie czy są takie małe, czy są takie duże. A Q to masz takie wielkie kółko, które stunuje.
Pojawiły się stwory.
I nieważne, czy jesteś w krzakach, i tak cię widać.
Okej. A E to skacze przez y, ściany, tak?
Latuje przez...
Okej. Gdzie jest czwórka? Tu jest czwórka. Ojoj.
Po co on tam dał tego warda?
To, to było przypadkiem, bo chciałem kliknąć E.
A to pech.
A. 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 Klony.
Ej, dlaczego tu nikogo nie ma?
Bo jest dwóch na midzie?
I trzech na bocie! A topa zostawili w spokoju!
To chyba... To może my tu zostańmy i się bijmy.
Czeluści kosmosu
Tak, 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 ej, ale zaraz zginiesz i już jesteś tu.
Chociaż w sumie idzie do nas. Eee. Kurwa, czemu mi nie mówiłeś, że we mnie wieża bije?
Wykierowały ten świat.
Kurwa, to była...
Ściema, ściema, to nie
Niepotrzebna.
Najjaśniejsze gwiazdy świecą długo po swoim zniknięciu.
O ja, już mam... Przylazłem wszystkie trzy tutaj. Trzy czy dwie, bo już nie... Dobra, była to sobowtór. Ja cię kręcę.
Gdzie tu są jeszcze?
Ale trochę wierzymy, już zbili, więc... Dobre i to.
No,
Ale przynajmniej mają tylko jedne, jednego fraga. U, u ciebie to była egzekucja.
no mnie zabiła wieża. Się zagapiłem na mapę, patrząc co, gdzie i jak.
Dlaczego życzenia kieruje się rozpadających gwiazd?
Hmm. Ale Niko to będzie na serio. No, idzie sobowtór.
O, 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 o.
To był akurat sobowtór.
Spoko.
To będzie nader zabójcze wino.
O.
Nudzenie mnie jest ryzykowne.
Ej. Ty, a sobowtór zadaje jakieś obrażenia?
Nie.
Okej.
Nie śpi, tylko oglądaj. Jak latamy wielkim plemnikiem.
Bez mojej opieki niebiosa by się skurczyły.
Piękny opis.
Pięknie.
No.
Czas na wielką ekspansję.
Patrz ta kurwa, gdzie ona tu leci.
Sojusznik pokonany.
Eee.
Zostawiłem po sobie wykwintne zwłoki.
No to już jestem trupem znowu. Eee, widzę, że tu będzie piękna gra.
Mówiłam, nie zbliżaj się. Trzeba było
No to Aurelion.
Sojusznik pokonany.
To jest postać, którą nikt nie gra.
No.
W sumie się nie dziwię.
Jest dziwna, to prawda.
Eee.
Energia nigdy nie umiera.
Masz se, kurwa. O kurwa, co to było?
Hmm. Kopię? Hmm.
Nie, wyskoczyło mi nagle zza pleców, a ja nad tym przeskoczyłem. To się makaron. Ten fuj, to sobie zjem.
Krztyna gwiezdnego ognia powinna pomóc.
Hmm. Fuj, ble.
Czysty gwiezdny ogień!
Udało ci się zabić wroga.
O, jest, jest git.
Przeciwnik pokonany.
Gwiazdka spełnia moje życzenie.
Prawie nic nie zjadłaś z tego obiadu.
Zawsze, kiedy myślę, że moja praca jest ukończona, kończę tutaj, pod tym słońcem.
Hmm. Dzięki R C udało mi się kogoś.
Ta postać jest dziwna.
Bardzo. Ja dopiero mam trzy farmy u niego, a powinienem farmić.
Ja mam dziewięć.
Obrona!
A to ty mi kradniesz farmę.
Śmiech warte.
Ja ci kr... Kurwa, jesteśmy razem.
Sojusznik pokonany.
Ej, ona przecież przed chwilą nie miała żadnego zdrowia i już ma pełno. Ja się kręcę. Nie!
Ej!
Ma w sobie iskrę.
Zostałeś pokonany.
A, i już.
Ale cię dojechały.
Niko utrzyma twoją szoma przy życiu.
No, i to mocno.
Cóż.
Oba!
To jest już w sumie przegrana gra.
Boa!
Nie mów, że przegrana. Przynajmniej się dobrze bawimy.
I ja tam se latam od bazy do wieży.
Wiesz, zawsze mogło być gorzej.
No mogło, mogło.
Mog- mogliśmy trafić nie na Niko, tylko na coś jeszcze gorszego.
Zniszczono twoją wieżę.
Jak chodzi o Aurelion Sola.
Czas zebrać niezbędną materię.
Tyle samo szczęścia następnym razem.
Tlij się, a potem imploduj! Akrecja!
Eee, za dużo Niko, jak na mój gust.
No, jak na mój głos też.
Przeciwnik pokonany.
Tak zdziebko mogło być cztery mniej.
Sojusznik pokonany.
Każdy istotniejszy gatunek
Sojusznik pokonany.
No to Niko.
cofnął się do epoki kamienia. Raz lub dwa.
Opancerzenie wieży za chwilę zniknie.
Idę na mida pomóc.
Mm-hmm.
Choć nie wiem, czy pomogę cokolwiek.
Patrz! Moje gwiazdy świecą dla wszystkich.
Eee, każda pomoc jest lepsza niż brak pomocy.
Czysty gwiezdny ogień!
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
No!
Patrz.
To jest prawie umierająca tu. Tu.
Zostawiłem po sobie
Przeciwnik
Super,
wykwit.
został seryjnym zabójcą.
zginąłem.
Czas na wielką ekspansję. Swoje to będzie nader zabójcze widok.
Ten ult jej, ten ult jej to jest na serio.
Umierający.
Ej, ta, ej, was jest tam tylu, a <laughs> ilu musiało
Przeciwnik został seryjnym zabójcą. Przeciwnik pokonany.
Co to za powrót, jeśli ktoś de facto nigdy nie odszedł?
zginąć, żeby cokolwiek dać radę z Niko. Aurelion Sol to jest naprawdę postać, no nie powiedziałbym, że...
Dziwna.
Nie chciałbym nim grać, <laughs> nie.
Bardzo specyficzna.
Ojej, patrz, jakie śliczne guziczki.
Ha! Jesteś żałośnie nieprzygotowany.
Co się dzieje?
I takie ładne guziczki na guziczkach.
Hmm.
Wróg sieje spustoszenie. Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
No. To raczej gierka nie do wygrania, tylko tyle powiem.
Tam.
To co? F F. O.
Bo jestem
Wróg sieje spustoszenie.
No, to powinno umrzeć.
gwiezdnym smokiem.
No powinno, ale wiesz, to Niko.
Dlatego.
A, kurwa.
Sojusznik pokonany.
Że tak się zapytam, czy to też się nagrywa?
Przeciwnik dominuje.
Tak, nagrywa się.
Przeciwnik pokonany.
Tak.
O, ja zapomniałam o tym w ogóle.
Jak chcecie, yy, mogę wrzucić to jako nieprywatne, będziecie mogli oglądać tą klęskę.
Ja chyba podziękuję.
To jest Aurelion. Nie jest wstyd przegrać.
Wróg sieje spustoszenie.
Przecież mówiłem, że będę nagrywać, żeby w razie czego mieć cokolwiek na jutro.
No, poprzedniej.
Spoko.
Ale pamiętaj, że ja sam mówiłem, że chcę za to, że nie było we wtorek czegoś, a miałem we wtorek zacząć, to w piątek będą dwa.
Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
Więc w razie czego nagram
To będzie
tego...
Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
Oj, super, e, tak, to ja się poddaję.
Przeciwnik jest boski.
Tak. O, a silna gierka.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Tego.
Porażka.